Kejden, podobno są tu jakieś racje. Ano są. I nawet trochę pocisków.
Ano są. Ano są.
Kaciorki. I przejście dalej. Da się w ogóle zabić Meryl, jak się bijesz z Mantisem?
Byłoby bardzo... Well, ona może siebie zabić chyba...
Could there be wolves in there?
Wolf dogs.
Wydaje mi się, że też ją możesz zabić.
Half wolf, half husky.
Wolf Dogs.
How do you know so much?
I ride dog sleds. I'm a musher.
Okej. Ekspert.
I'll take point. Snake, you follow me.
To się zawsze źle kończy.
You know, right? No idź za nią.
Może ja jej muszę pilnować, prawda? Tylko w którą stronę? Bo z jednej strony tutaj coś jest. Z drugiej strony... To ona poszła tu czy tam?
I mean, ja ci mogę powiedzieć, że ona poszła w prawo.
A, czyli ja nie idę w prawo.
Słuchaj, czemu?
Chcę zobaczyć, co tutaj jest. Myślałem, że coś tutaj jest. No coś tu jest!
I mean, glicze graficzne.
Bugi. Oho. Oho. Żartowałem. Ja tam nie idę. Aha.
Tu masz skrzyneczki z amunicją do Sokoma.
Tutaj coś jeszcze jest. No. Doskonale.
No ona tutaj przeszła.
Okej. Też przejdę.
Chciałbyś. <laughs>
Jak gdyby tak... Kurczę, to chyba nie pójdzie. C4, prawda? Czyli co, może jednak przejdę koło tych piesków, co?
No.
A, czy mogę je odstrzelić?
Ty brutalu.
O tak. Halo. F. No idę.
Aczkolwiek z tego co wiem, pocieszę cię, że radar chyba nie obejmuje tych psowilków.
Coś jeszcze słyszę? Ups. Kejden?
Halo?
Ale taki wolf dog to jest wilczak po polsku.
Kumplu, zostaw mnie. No, strasznie krótki czas. Uratowałem. Chwilę. Halo?
Hmm?
Nie, po prostu coś obok nie przebiegło dosłownie.
No.
Aha, jaka propos? Och, jest.
Ups.
A może by tak go nie grabować?
Boże.
Tak, to jest dobry pomysł.
Co ty robisz?
Skopię go. Na śmierć.
Ty brutalu. Jak możesz to robić zwierzęta? Tylko zwierzęta.
To wilki.
Gdzie znasz... Wilki też zwierzęta.
I co z tego? Wilki są groźne.
To nie jest wilk, to jest wilczak.
Nie obchodzi mnie to. On nie umrze, prawda? Czy ja miałem tędy przejść?
Nie, miałeś iść na górę.
A, nie.
O.
Dobre!
O, teraz cię kochają, zobacz.
Nie mnie!
Snake, what's wrong? I thought you were good with dogs.
Nope.
Aczkolwiek zabawne, bo wystarczyło tylko pójść w górę trochę.
Co nie? A, karta? Karta. Oh yes. Wygląda jak najbezpieczniejszy korytarz mojego życia.
Wiem.
Ukośnik sarkazm.
This place is mine. I'll take point again. Stay back, okay?
But the radar isn't working. And since we can't use the mine detector either...
<laughs>
Leave it to me.
Dobre, Snake. Ale widać, Meryl się zna, tylko że chyba jej ślady znikają.
Nie, co ty?
I mean, to jest całkiem proste. Wiesz, co jest zabawne? Z tego...
Wiesz, te ślady widać.
A. Kutas. Beniz!
Benis?
O tak.
So, what do you think? Pretty good, huh?
How did you know where the mines were?
It sounds weird, but when Mantis dove into my mind, I was able to see where the mines were placed.
Wow.
Are you impressed?
Cóż za zbieg okoliczności.
Well, a little bit.
Prawda?
Only a little?
Dzięki, dzięki.
Wiesz co? Nie wiem, na ile to bezpieczne, ale...
Chuj.
Chciałbyś?
To wykrywa tylko część min, prawda?
Pewnie tak. I mean, jeżeli chcesz prostej drogi...
I to jest tak, tędy. Or not. Chwilę.
What?
No właśnie.
Ale co ta Meryl? I mean, chyba poszedłeś troszkę za wcześnie. Tak, widać te ślady. W cholerę.
No właśnie.
Było je widać.
Z dołu było.
Jezu.
Nie denerwuj mnie, kobieto.
Jest spokojnie, jest prostsza droga. Ale to ci powiem później. Najpierw chcę przejść tak tutaj, o, teraz.
I Bifus na chama środkiem.
A wupa! Na midzie!
Meryl!
What is it?
Wow.
O.
Meryl, get down! Meryl!
No kurczę.
Kiedy miesiączka atakuje.
Ja tego nie będę komentował. Trip na orgazmusa.
<laughs>
No nieźle.
Snake, leave me and run.
Jest.
Meryl!
I guess I am a rookie after all.
Don't worry, Meryl, it's me they want.
No, trochę została podziurawiona.
Even I know that. It's the oldest trick in the book. The sniper's using me for bait to lure you out.
Nice bait.
Mate.
Damn.
Shoot me, Snake.
No!
My gun.
No.
I can't reach it by myself.
Don't move!
I promised I wouldn't slow you down.
Please don't slow me down.
I can still help. I want to help you.
Quiet down. Save your strength.
No.
I was a fool. I wanted to be a soldier.
A, ucisz się.
But war is ugly.
Żołnierzem chciałem być.
<sighs> There's nothing glamorous about it. Snake, please save yourself. Go on living and don't give up on people. Don't forget me.
Słyszę tego kodeka.
On serio już dzwoni?
Now get out of here.
Tak?
O boy.
Meryl! Damn. Snake, it's a trap.
Nie wiem normalnie.
The sniper's trick to lure you out. The sniper's waiting for you to go and help Meryl, so he can pick you off. Don't do it.
It must be Sniper Wolf, Foxhound's best shooter.
Sniper Wolf.
Snipers usually work in pairs, but this one's alone, huh?
I know her. She can wait for hours, days, or weeks. It doesn't matter to her. She's just watching and waiting for you to expose yourself.
Najlepsi kamperzy.
Maybe so, but Meryl
Na longu na Daszcie 2.
No to na midzie raczej.
can't hold out that long.
<laughs> Mid open.
Snake, can you see Wolf from where you are?
There's nowhere to hide between here and the tower. She must be on the second floor of the tower.
If Wolf is in the communications tower, she can see you perfectly. It's the classic sniper's position.
No cóż.
Klasyczna kampuwa?
At that distance, you won't be able to hit her with a standard weapon either.
Aha no.
You'll need a sniper rifle.
Colonel, take it easy. I'm gonna save Meryl no matter what it takes.
Okay. Thanks.
What's wrong, Naomi?
Nothing. I'm just surprised you're willing to sacrifice yourself. You got the genes of a soldier, not a savior.
You trying to say that I'm only interested in saving my own skin?
I wouldn't go that far, but...
I don't know what the hell my genes look like, and I don't care. I operate on instinct.
Like an animal?
I'm going to save Meryl. I don't need an excuse.
Ona to zawsze musi dogryźć, co?
Okay.
And I'm not doing it for someone else either.
Zawsze to złośliwe docinki w naszej scenie.
I'm gonna save Meryl for myself. Colonel, don't worry.
Snake.
Ale musisz znaleźć snajperkę.
I understand.
Oh yes.
I'm sorry.
I zapewne jednocześnie muszę... Aha! A gdyby tak nie wpierdalać się w miny.
Snake, leave me.
Nie tędy. Prawo, prawą stroną idź.
No! The fuck! No!
No.
Adolf Hitler.
Sniper Wolf?
Adolf Hitler!
Okej, ja się chowam.
I mean, musisz stąd wyjść w ogóle.
No, próbuję.
Get out of here, Snake.
Wiem, że... Widzę właśnie, jak próbujesz. Idziesz w zupełnie przeciwnym kierunku do tego, w którym przyszedłeś. Przez musisz stąd wyjść, mam na myśli musisz stąd wyjść.
Idź w prawo.
Najprostszą... Well, idź w prawo i trzymaj się krawędzi. I cały czas tędy. I tu. Użyj karty.
O tyle, próbuję. Ale niestety ktoś mi nie pozwala swoim dialogiem.
Teraz musisz znaleźć snajperkę. Protip. Otacon wie bardzo dużo odnośnie całej tej miejscówki.
To dobrze.
Mailing.
She'll die if you leave her like that.
O!
Aren't you going to save her?
She's just bait. It's me they want. If I step out there, I'm gonna get picked off, and who's gonna save Meryl then? I'm hoping that as long as I don't fall for it, they'll leave Meryl alive.
So you're just going to leave Meryl there? She's hurt.
I know what I'm doing. Meryl understands too.
That's horrible.
Tak.
You're right, it is horrible, but that's war, and the first rule of war is to stay alive.
Coś, czego mi się nie udaje. I nikt oglądający nie jest w stanie zaprzeczyć. Już nie?
Chciałbym powiedzieć, że idzie coraz lepiej.
Ale.
Nie jestem pewien, czy mogę.
I know, right?
Otacon, have you ever seen a sniper rifle anywhere on this base?
A sniper rifle?
Meryl's been shot by an extremely good sniper.
Sniper?
A high-quality sniper rifle is the only way I can fight back.
I saw a PSG-1 in the armory in the second floor basement of the tank hangar.
O stary. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił.
The second floor basement of the tank hangar? I have to go all the way back there?
Wracając na początek gry.
Well, yeah.
What's wrong with you, Otacon?
Nothing.
Shinji?
Bardzo dobrze będę się bawił.
A wiesz, dobiję cię jeszcze bardziej.
Otacon, where is there a sniper rifle?
Well, there's a PSG-1
Dobiję cię jeszcze bardziej, okej?
Po drodze będą bardzo nieprzyjemne rzeczy.
Nie, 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 nie. Pamiętasz te pudełko z kartonu, którego nie podniosłeś? Pudełko A?
O.
Nie, pudełko A.
Co z nim?
Gdybyś je miał, podróż byłaby prawdopodobnie krótsza. Byłaby dużo krótsza.
O.
Bo widzisz, te pudełka wykorzystują system przemieszczania się.
P?
Jak się wpakujesz jako pudełko na pakę ciężarówki, to cię przewiozą do punktu, z którego twoje kartonowe pudełko pochodzi.
Czy to rację? Się zostaw mnie. Czy ja dobrze idę po terasie? Może.
Tak? No w każdym razie teraz musimy...
Zebrać parę rzeczy.
Diazepamy? To jest. Nudze mnie nienawidzą.
A mi w sumie teraz, jak już wyjdziesz z tej lokacji, mógłbyś zapisać i możemy zrobić sobie przerwę na dzień.
Ja już mówiłem! Którędy się stąd wychodziło? Na pewno nie tak. Ja pierdzielę.
Masz rację wyposażone?
Zaraz będę miał, owszem. Nie, to... Nie, czekaj.
Pamiętasz, jak to działa?
W sensie?
A mi to chyba nie działało na te. Czy działało?
O, działa, działa. Chyba. Teraz kiedy się stąd wychodziło, to jest znacznie lepsze pytanie. Na pewno nie tak. Nie. No.
Ale na pewno jakąś wiesz.
Czy mógłbym to rzucić? Okej.
Gdzieś chyba właśnie było przejście. O, tutaj.
Ten?
O. Tam, dobrze szedłeś, dobrze szedłeś.
Właśnie. To, że kontrolki się odwracają. I wielokrotnie... Ja się kurwa poddaję. Ja się kurwa poddaję z tymi kontrolkami, naprawdę.
O mój Boże.
Tym. Dosłownie muszę wracać całą tą drogę, prawda?
Tak.
Oh yes.
Karta. I tu możesz zapisać i zrobimy sobie przerwę.
Wiesz, ja tam zdzierżę.
Ja bym wolał jednak.
Domyśliłem się, że to bardziej o ciebie chodzi.
What is it, Snake?
What is it, Snake? Sesja nagraniowa i tak była długa. Nie wyszło tak źle. Dosyć dużo zrobiliśmy. Z problemami, ale jakoś poszło. Następnym razem może będzie jeszcze lepiej, prawda?
Jasne.
Prawda?
Jak tylko podniesiesz snajperkę.
Czyli za jakieś 3 lata? W takim tempie? Także widzimy się następnym razem, kiedy będziemy szukać snajperki. Tego czasu trzymaj się ciepło.
Cześć.